Rzucim ziemi, skąd nasz lud.
Dzisiejszy dzień w trakcie obchodzonych w tym roku Dni Poczekajki poświęcony jest, skierowany jest głównie do osób starszych. Mamy nadzieję, że słowa, które za chwilę padną, skupione wokół programu Myśląc Ojczyzna, są aktualne nie tylko dla pokolenia starszych, a są aktualne dla wszystkich Polaków.
Tak nam dopomóż Bóg.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie na koncercie poświęconym myśli Jana Pawła II oraz księdza Jerzego Popiełuszki. I zachęcamy bardzo serdecznie do tego, aby razem z nami zagłębiać się, poznawać, kontemplować ich przemyślenia dotyczące ojczyzny. Myśląc ojczyzna. Kiedy myślę ojczyzna, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie przebiega ku innym, aby wszystkich ogarniać przeszłość dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłania. Gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb. Wciąż pytam, jak ją pomnożyć, jak poszerzyć tę przestrzeń, którą wypełnia. Słaby jest lud, jeśli godzi się ze swoją klęską, gdy zapomina, że został posłany, by czuwać, aż przyjdzie jego godzina. Jan Paweł II. Przemówienie w Parlamencie Polskim 11 czerwca 1999 roku. 20 lat temu, podczas mojej pierwszej pielgrzymki do ojczyzny, razem z rzeszami zgromadzonymi w modlitewnej wspólnocie na Placu Zwycięstwa, przywołałem Ducha Świętego, błagając: niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Możemy być wdzięczni Opatrzności Bożej za to wszystko, co udało się nam osiągnąć dzięki szczeremu otwarciu serc na łaskę Ducha Pocieszyciela. Składam dzięki Panu historii za obecny kształt polskich przemian, za świadectwo godności i duchowej niezłomności tych wszystkich, których w tamtych trudnych dniach jednoczyła ta sama troska o prawa człowieka, ta sama świadomość, iż można życie w naszej ojczyźnie uczynić lepszym, bardziej ludzkim. Jednoczyło ich głębokie przekonanie o godności każdej osoby ludzkiej, stworzonej na obraz i podobieństwo Boga i odkupionej przez Chrystusa. Dzisiaj zostało wam powierzone tamto dziedzictwo odważnych i ambitnych wysiłków podejmowanych w imię najwyższego dobra Rzeczpospolitej. Od was zależy, jaki konkretny kształt przybierać będzie w Polsce wolność i demokracja.
Kochani, te słowa myśląc ojczyzna, które stały się mottem tego oratorium, Bardziej do nas przemawiają poprzez wydarzenia, w których sami uczestniczymy i poprzez kwietniowe wydarzenia tragedii pod Smoleńskiem, poprzez ostatnią beatyfikację błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, wielkiego patrioty Polaka, kochającego swoją ojczyznę, uczącego, jak tę miłość do ojczyzny praktykować, i w oczekiwaniu na beatyfikację sługi Bożego Jana Pawła II, który przecież otworzył nam drogi wolności i uczył nas, jak tę wolność odpowiedzialnie zagospodarować w naszym kraju. Bardzo serdecznie dziękuję młodzieży, nauczycielom i dorosłym, którzy przygotowali dzisiejsze oratorium. Znów była to ich inicjatywa i za to jestem wdzięczny. Wielkie brawa dla nich, bo mimo Dziękuję też ojcu profesorowi Andrzejowi Derdzikowi, który wybrał teksty błogosławionego księdza Jerzego i sługi Bożego Jana Pawła II. Potrzebny nam jest taki czas, abyśmy słuchali tego, czym jest ojczyzna dla nas, abyśmy uczyli się tej odpowiedzialności. Niech te dni parafii, które dzisiaj rozpoczynamy, będą dla nas tym czasem umocnienia i troski o te wszystkie dziedziny życia, także społeczne, narodowe, abyśmy uczyli się, że odpowiedzialność, wiara to są dwie rzeczywistości, które muszą iść razem z nami każdego dnia. Dziękuję Wam, kochani, że mimo już 2 godzin trwacie w kościele, mimo takiej duszącej pogody, jesteście tutaj razem z nami. Dziękuję za ten czas i zapraszam na następne dni parafii, na następne dni jutro, pojutrze, w sobotę i w niedzielę, abyśmy rzeczywiście, dziękując Bogu i Maryi za jej opiekę, doświadczali wielkiej więzi i tej emocjonalnej, i tej więzi, którą sami tworzymy poprzez bycie, modlitwę, poprzez przywiązanie do tego kościoła, do tej parafii. Teraz powstańmy i pomódlmy się razem jeszcze za naszą ojczyznę, o mądrość dla wszystkich Polaków przed wyborami. Pod Twoją obronę.
Mamy nadzieję, że słowa, które dzisiaj Państwo usłyszeli, słowa autorstwa zarówno księdza Jerzego Popiełuszki, jak i papieża Jana Pawła II, będą dla Państwa drogowskazem dotyczącym tego, jak żyć i co w życiu jest prawdziwym dobrem.